Koleta Łyszkiewicz, koniec sezonu, szybki ten mecz z dobrymi momentami. Jakiś leciutki niedosyt pozostał po tym meczyku?
Tak. Pozostał niedosyt, bo nie był to zły mecz, oceniając go teraz tak szybko, na szybko. Fajnie nam funkcjonowała obrona, ogólnie taktyka. W pierwszym secie było to naprawdę super. Potem no jak zwykle się pogubiłyśmy, ale to nie był najgorszy mecz w naszym wykonaniu, więc wydaje mi się, że za krótki to jest sezon dla nas, bo gdyby jeszcze z 2-3 mecze dodatkowe, to prawdopodobnie inaczej tabela by wyglądała i my byśmy były jeszcze pewniejsze, więc za szybko to się skończyło. O.
No to w jakimś sensie już podsumowałaś też sezon, co byś jeszcze mogła dodać, jaki to był sezon może dla Ciebie indywidualnie?
No, dla mnie indywidualnie, no to zachowam to dla siebie, ale od początku miałyśmy jakby problemy, ale mimo to ten nadrzędny cel, utrzymanie udało się zrealizować, aczkolwiek to nie powinien być nasz główny cel, tylko walka o ósemkę. Tak jak w poprzednim sezonie. Myślałyśmy, że to powtórzymy, ale no niestety no nie wyszło, więc kolejny sezon musi być w lepszym wykonaniu z naszej strony, w sensie z naszej, zawodniczek, które tutaj będą grały, właśnie ze strony Pałacu, na co liczę i życzę temu klubowi, bo to jest dobry klub, ma predyspozycję na bycie w ósemce.